Hej, ja jestem Paulina.
Hej! A ja Piotrek i witamy na kanale Duologia.
Duologia.
Witamy Was w podsumowaniu miesiąca kwietnia i tym razem będziemy próbować nową formułę tego odcinka, żeby nie było takiego niezręcznego stania, jak inna osoba opowiada, i żeby to trochę bardziej uporządkować, bo też podzielimy te książki na gatunki. Mamy nadzieję, że Wam się to spodoba i zapraszamy do oglądania.
Fantastyka.
I ja w tym miesiącu przeczytałam cztery książki z tego gatunku i o wszystkich już mówiłam na kanale, więc teraz nie będę się za bardzo rozwodzić. Pierwszą książką była Ekstazja, którą czytałam zarówno na vlogu, jak i później zrobiłam dedykowany film, bo mi się nie podobała. E, mamy tutaj taki fantastyczny świat, mocno patriarchalny, taki kult wokół religii. Jest to trochę takie, nie trochę, tylko jest to postapo po prostu. Mamy tutaj diabła, mamy wiedźmy. No ogólnie sam zamysł jest w miarę okej, ale wykonanie jest takie mocno średnie. I przeczytałam też trylogię, o której też poprzedni film jest vlogiem z jej czytania, więc możecie sobie zobaczyć. Trylogia Wiedźma, Kruki i Żmijątko. Nawet ostatni tom tutaj przy sobie jeszcze mam, jeszcze go nie zdążyłam oddać do biblioteki. Ostatni tom mi się podobał najbardziej. Mamy tutaj słowiańską fantastykę w dawnych czasach. Podkreślam to, bo jedyna inna słowiańska fantastyka, którą znam, to seria Kwiatu Paproci Katarzyny Bereniki Miszczuk, która dzieje się we współczesności. Ale o, o całej tej trylogii też porównywałam ją z właśnie z Kwiatem Paproci w tym poprzednim vlogu, więc nie będę się rozwodzić. Żmijątko mi się podobało, tom pierwszy był taki znośny, tom drugi był beznadziejny.
Kryminał.
I z tego gatunku kryminału, thrillerów przeczytałam trzy książki, właściwie przeczytałam jedną, a dwie przesłuchałam w audiobooku. I przeczytałam Rykowisko, o którym też nagrałam film. Był to debiut i bardzo dobry debiut. Mamy tutaj taką historię, pożar w internacie, który nas prowadzi różnymi zawiłymi ścieżkami do słowiańskiej sekty. Także moje totalnie klimaty. Sama historia mi się bardzo podobała, niekoniecznie to, jak ta książka wyglądała, jakby ta ilość błędów i w ogóle, ale to już o wszystkim tym możecie posłuchać w recenzji. I dwa audiobooki, które przesłuchałam, to książki Rytuał i Stos i w ogóle muszę się podzielić tą historią, ponieważ ja w audiobooku nie jestem w stanie ogarnąć kolejności książek, absolutnie nigdy i ile razy się nie podejmowałam jakiejś e, serii, tyle razy słuchałam ją w złej kolejności, a tutaj totalnym przypadkiem odpaliłam sobie e, właśnie ten pierwszy tom, czyli Rytuał, i później, nie wiedząc, że to w ogóle jest seria, odpaliłam Stos, czyli drugi tom tej serii. I jest to niesamowity przypadek, więc muszę się tym pochwalić. Jest jeszcze trzeci tom, nie wiem, czy to już jest zakończona seria, czy jak na razie są po prostu tylko trzy tomy. Myślę, że będę o nich jeszcze nagrywać coś osobnego, bo mi się bardzo podobały, są takie kryminały, um, ale z taką historią. I mamy też takie rozdziały, takie wstawki z historii kilkaset lat wstecz, które mają w ogóle wyjaśniać e, te jakby jakieś dziwne pobudki, skąd one się wzięły, że one się nie wzięły tak totalnie z kosmosu, tylko coś się kiedyś wydarzyło i na przykład powstał jakiś obraz pełen jakichś e, symboli I ktoś, kierując się mocno ty, tymi symbolami, e, no morduje po prostu. Także bardzo to ciekawe, ale na pewno będę o tym nagrywać jeszcze jakiś osobny film, w którym opowiem Wam więcej, ale naprawdę się wciągnęłam. Bardzo szybko się też tego słucha w audiobooku. Słuchałam tego na Empik Go.
Młodzieżowe, young adult i obyczaje.
I z tych trzech jakże podobnych do siebie gatunków przeczytałam aż cztery książki. I zaczęłam od Czterech Ojców River Conway i również to pokazywałam na vlogu. Było to w miarę takie przyjemne, taka młodzieżówka moich czasów, takie jakie właśnie ja lubiłam czytać, takie bardzo cozy. No nie będę ukrywać, nie będę tutaj mówić, że się w to mega wciągnęłam, że należy do tych osób, które robią jakieś tam edity, jaka rasa psa pasuje do którego ojca i tak dalej. No aż tak mnie to absolutnie nie wciągnęło. Ja w ogóle mam mega problem z zapamiętywaniem imion i po imionach absolutnie nie wiem, który to jest który. Natomiast bawiłam się dosyć dobrze, wiem, że będzie drugi tom tej książki i jestem zainteresowana też ze względu na to, że niektóre wątki, które mnie interesowały, na przykład w tym pierwszym tomie, w ogóle nie były rozwinięte, więc po prostu czekam na ten kolejny tom, nie z jakimś, wiecie, zapartym tchem, nie wyczekuję nie wiadomo jak mocno, ale jak się pojawi i będę miała okazję przeczytać, to bardzo chętnie przeczytam. Kolejna książka to Gra w życzenia i o tej książce również jest film na naszym kanale. Jest to taka książka o książkach, ja takie bardzo lubię, wiem, że nie wszyscy takie lubią, ja akurat uwielbiam. Mamy tutaj historię dziewczyny, która pracuje w szkole, bardzo chciałaby adoptować dziecko, konkretnie chłopca Krzysia, natomiast nie ma ona wystarczająco dużo oszczędności, wynajmuje pokój w mieszkaniu ze studentami, nie ma samochodu, więc no, nie ma zbyt łatwej drogi, żeby adoptować to dziecko i nagle pojawia się konkurs związany z książkami, których była wielką fanką. Problem jest taki, że żeby wziąć udział w tym konkursie, trzeba dostać do niego zaproszenie, ale nasza bohaterka dostaje to zaproszenie, ponieważ w dość dziwnych okolicznościach poznała autora tych książek. No i tak naprawdę wszyscy wiemy, jak to się skończy, nie ma tutaj jakoś, e, jakiejś dużej zagadki czy czegoś. E, natomiast jest to takie bardzo przyjemne w czytaniu, ale właśnie pojawiają się tutaj też zagadki w tym konkursie i ta książka jest przetłumaczona na polski i jest jedna zagadka, która jest strasznie źle przetłumaczona moim zdaniem. Natomiast przy samej książce bawiłam się bardzo dobrze. I ostatnie książki to czytane w ramach maratonu Bez Ciebie nie ma lata i dla nas zawsze będzie lato, czyli drugi i trzeci tom trylogii Lato. To, to napisała ta sama autorka, która kiedyś napisała Do wszystkich chłopców, których kochałam, całą tą trylogię o chłopcach. I ja byłam kiedyś mega zajarana na tamtą trylogię, która po czasie mi się w ogóle nie podobała, natomiast kiedyś byłam mega zajarana i tutaj jak wyszła ta, właściwie chyba jakoś w okolicach premiery trzeciego tomu, przesłuchałam w audiobooku tom pierwszy i jakoś to tak było niedokończone przez tyle czasu, więc teraz przy okazji tego maratonu kończenia książek, kończenia serii postanowiłam sobie to skończyć. Natomiast no ja nie jestem aż tak wielką fanką młodzieżówek, nie lubię takich młodzieżówek slash young adult, gdzie mamy jakieś takie problemy, te wszystkie pierwsze razy i tak dalej. Bardziej lubię jak już to właśnie takie mocno cozy historie, tak jak Czterech Ojców, więc niezbyt mi się to podobało, dosyć było to frustrujące, jacy ci bohaterowie są głupi. Mamy tutaj też e, trójkąt miłosny, który jest e, żenujący i też taki trochę z lekka obrzydliwy, bo mamy tutaj, wiecie, dwóch braci i dziewczynę. Jak nie ma dobrego shipu chłop i dziewczyna, to zawsze można tych chłopów razem shipować, no w tym przypadku nie można, więc ogólnie nie podobała mi się ta seria, chociaż czytało się w miarę szybko, no bo wiadomo, młodzieżówka, natomiast nie, nie polecam.
Inne.
I jeśli chodzi o inne książki, to ja skończyłam też w ramach tego samego maratonu krótką historię czasu, tam się już o tym wypowiadałam, że to był absolutnie nie mój czas na czytanie takich książek, ale że miałam ją zaczętą, to bardzo chciałam ją po prostu skończyć. Za wiele z niej nie wyciągnęłam przez to, że po prostu czytałam, żeby skończyć.
Jedyną moją książką w tym miesiącu było Jutro, Jutro i znów Jutro. Literatura piękna, z tego co mi mówi Paulina. Trochę nie wierzę. Jest to naprawdę duża książka, tak naprawdę chyba o niczym. Ja widzę tam zarysy historii, ale strasznie długa jest. Jakby dłużyło się wszystko. Naprawdę są bardzo ciekawe tematy brane. W wielkim skrócie mamy dwóch głównych bohaterów, wow, jak w książkach bywa czasami. Jeden był po wypadku, w którym stracił mamę. Tu już mamy naprawdę ciekawe tło, jak się żyje właśnie po takim wypadku. W wypadku właśnie z uszkodzoną bardzo lewą nogę chyba i cały czas żyje teraz w bólu. No to noga została naprawiona teoretycznie, ale to nie było zrobione tak w stu procentach, w sumie nie dało się to zrobić. No więc no, chodzi o to, że są ciekawe pomysły, tylko jakoś tak nie, dos- nie w stu procentach wykorzystane jak dla mnie. Te trójkąty miłosne, o, które, które w ogóle są, są dwa trójkąty, trójkąty miłosne, to też trochę takie nie dla mnie, mi się wydaje, takie trochę mech. Ale w sumie bardzo mi się podobały właśnie wstawki z gier, bo ogólnie ci bohaterowie tworzą gry razem, więc to jakby to, co Paulinka myślała, że mi się spodoba, mi się podobało. Trochę zajęło mi przeczytanie tej książki. Głównie przez te minusy, które właśnie przed chwilą powiedziałem i możliwe, że zacząłem mieć jakiś przestój czytelniczy, ale skończyłem ją, jakbym miał jakoś opisać, no to takie mocne pięć. W sumie ani to dobre, ani to złe. Już przed chwilą właśnie mówiłem, jakie to jest złe, ale no jakby eh, nie dla mnie, jeszcze chyba nie, nie jestem aż takim czytelnikiem, żeby atakować książki w tym stylu. Komiksy.
Ja nie jestem za bardzo czytelnikiem komiksów, ale zdarzyło się, że jeden komiks przeczytaliśmy wspólnie i był to komiks Odrodzenie. Piotr go przeczytał i powiedział: masz, ten też możesz przeczytać. I ja przeczytałam i mi się nie podobało w ogóle.
Problem w komiksach jest taki, że to jest jakby za krótkie, żeby... W sensie ciężko po jednym e, tomie, po jednej jakby książce, po jednym, po jednej części y, powiedzieć, czy to jest dobre, bo najczęściej takie historie Rozrzuca się na pięć tomów.
Pewnie dlatego mi się nie podobało. Bardzo nie lubię, jak z takiego pierwszego tomu nie można nic wyciągnąć. Jakby musisz przeczytać kolejne, żeby cokolwiek zrozumieć z tej historii. Bardzo tego nie lubię i ja bardzo szybko wypieram w ogóle z pamięci takie książki.
No jest ciężko, ciężko zrobić tak, żeby w, nie wiem, w maks dwustu stronach zamknąć się w historii. Żeby zarazem jakby zarysować e, tło, przy, przyszłość fabularną, teraźniejszość fabularną, opisać ładnie postacie i co będzie do przodu. Więc dlatego głównie trzeba przynajmniej z dwa tomy przejść, żeby stwierdzić, czy coś jest dla ciebie, czy nie. Przynajmniej tak mi się wydaje.
To komiksy chyba są ogólnie nie dla mnie. Nie rozumiem tego. Znaczy myślę, że na pewno jest dużo jakichś jednotomowych komiksów, bo jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby komiks był jednym tomem, albo żeby był po prostu dużo grubszy niż normalnie, ale no nie wiem, chyba to po prostu jest nie dla mnie.
Jest wiele jednotomówek, ale wtedy są to trzysta, czterysta, pięćset kartek, więc wiesz, to jest jakby, no nie wiem, jakby każdy komiks yy, miał trzysta stron, co nie?
No i co?
To byłoby to odrzucające, szczególnie, że komiksy, no, to są jednak,
Niekoniecznie, bo komiksy czyta się dużo szybciej niż książki, a jak masz książkę, która ma trzysta stron, to to się zalicza do chudych książek.
mówię tak.
Więc no, no kto co lubi. No ja nigdy nie czytałam jakoś dużo komiksów, więc nie jestem fanką. Może się to zmieni, bo w najbliższych planach czytelniczych mam moją pierwszą mangę, więc może się w końcu wciągnę w to. Zobaczymy. No w każdym razie ten komiks mi się nie podobał, bo jakby nic, nic nie wiem o niczym, bo po pierwszym tomie nic nie wiadomo.
Pierwszy komiks, który skończyłem, jeśli dobrze pamiętam, było Moon Knight z martwych. W sumie to nie była moja pierwsza styczność z Moon Knightem po, poprzez show na Disney Plus. Tak, miałem tam jakieś snippety z show, więc mniej więcej wiedziałem, o co chodzi. Bardzo przyjemne, bardzo ciekawe na pewno. Jakby świetny wstęp właśnie pod dalsze oglądanie na przykład show. Niewiele pamiętam z fabuły. Pamiętam tyle, że jedna z czterech alter ego Moon Knighta robiła investigation. Znaleziono parę martwych tych osób i y, niektórzy nie mieli wszystkich organów, powiedzmy. Szukali złodzieja organów, który okazał się byłym agentem Tarczy. Tarcza to jest duża agencja superbohaterska i to jest duża rzecz. Za, za mało czasu mam, żeby to wszystko tłumaczyć. Następny, następne komiksy w sumie, bo było, yy, były ich dwa, bo Deadpool Classics, tom pierwszy, czyli komiksy po kolei yy, z występowaniem Deadpoola. To było bardzo ciekawe. Yy, Pierwszej, nie pamiętam dokładnie już, ale nie pamiętam, w którym komiksie pierwszy raz wystąpił Deadpool. Ale no w sumie to ulubiony, ulubiona moja postać z komiksów. Deadpool Noworyż z nawijką. To akurat pamiętam. Ogólnie Deadpool z... Deadpool. Ktoś podszywa się pod Deadpoola i zrobił agencję, która, w której możesz wynająć sobie właśnie Deadpoolów i oni ci pomagają z na przykład obroną swojego domu, czy z obroną w ogóle jakichkolwiek obiektów i innych, innymi misjami. Ale okazuje się, że właśnie ten fake Deadpool to naprawdę chce znaleźć prawdziwego Deadpoola, żeby go zabić, bo ten prawdziwy Deadpool temu fake Deadpoolowi coś tam zrobił. No, jak to u Deadpoola bywa, Deadpool komuś spuścił łomot i teraz ten zły chce spuścić łomot Deadpoolowi. E, następnym komiksem był Hellblazer, Wzloty i Upadki, czyli e, kolejny pierwszy, pierwsze spotkanie moją z postacią Konstantina, maga, e, który pomaga swojej znajomej w śledztwie bardzo dziwnym, ponieważ osoba została nadziana na krzyż i miała skrzydła, więc to nie jest zbyt normalne. No w sensie dla Konstantina jest to normalne.
Biorąc pod uwagę, co ja czytam, też mogę uznać to za normalne już teraz.
Tak.
Jakiś taki miesiąc takich książek i komiksów po prostu.
Tak, dla Konstantina jest to normalne, bo on wie, jaki prawdziwy jest świat. Na świecie jest magia oczywiście. I tak, pomaga, okazuje się, że to jest po prostu demon, który został wezwany przez niego w jego y, małoletnich latach. W sensie jak był mały, to wezwał demona przez przypadek, bo chciał się pochwalić dziewczynie. Kto, kto tego nie zrobi, niech pierwszy rzuci kamieniem. Później do akcji wbija szatan i później y, szatan z Konstantinem się upijają i szatan wkręca Konstantina, że niby było bara-bara w rakiecie. Ogólnie ciekawe, muszę więcej złapać Konstantina. W sumie wydaje mi się, że może być jedna z moich, y, tak, jedna, następna moja ulubiona postać, że zaraz po Deadpoolu. I następnym komiksem było Pets. To było bardzo dziwne. Albo wydaje mi się, że to jest albo jakaś jednorazówka, która jest strasznie jakaś wyciągnięta z kontekstu, albo jest to właśnie wyciągnięte z kontekstu z bardzo dużej serii. Nie zrozumiałem, o co w niej chodzi. Byli ludzie i byli ludzie z jakby z częściami zwierzęcymi. Czy...
Mm, furasy!
Było to dziwne. Nic nie pamiętam z fabuły, więc dobry komiks. Bloodshot, Odrodzenie. Nie pamiętałem, znaczy nie byłem pewny, czy to jest ta postać, o której sądzę, ale to jest Bloodshot, czyli osoba z nanomaszynami w środku. Był y, też film na podstawie pewnie komiksów, zakładam, z Vinem Dieselem. Bardzo ciekawy, polecam. Bloodshot Odrodzenie to jest zbiór czterech komiksów, czy tam pięciu, w których właśnie Bloodshot od nowa zbiera swoje nanity, żeby y, odnowić jakby swoje moce, żeby po prostu uratować świat przed tym, bo ludzie zaczynali, zostali zarażeni no właśnie nanitami i zaczęli randomowo robić bardzo złe rzeczy, o których nie mogę mówić na YouTubie. Kolejny komiks, czyli Suicide Squad. Kolejny komiks, o którym w sumie niewiele pamiętam. W sumie to tak jak w większości komiksów, to jest po prostu krótka historia, której jakby nie za bardzo chcę pamiętać. Pamiętam tyle, że było w nim, był w nim Gordon Junior, czyli syn sławnego detektywa, który współpracuje z Batmanem. No, ten syn, który jest psychopatą. Razem z Amandą Waller, czyli główną jakby osobą odpowiedzialną za Team X. Właśnie rządzili sobie Team X-em, wy-, wysłali ich na różne zadania. Dowiedzieliśmy się w trakcie komiksu, że te postacie, które tam są, to one czasami znikają i one są po prostu odradzane, więc dwa ostatnie. Hellboy w piekle. Hellboy, bardzo piękny komiks, w ogóle następna postać, moja ulubiona. Lista ulubionych postaci będzie leciała zaraz po kolei. E, zacząłem od e, filmów, e, w sumie od, tak od filmów, bo są trzy filmy, dwa na razie widziałem, te starsze, te dobre. Więc tak, e, bardzo ładny art style był. Zakładam, że trochę komiksy będą bardziej, jakby to nazwać, ostrzejsze. W sensie bardziej ostrzejsze niż, niż film był, bo też no, jak na filmie nie można aż tyle rzeczy zrobić, ale było ciekawie, na pewno się miło zaskoczyłem. No, z ogóle nic nie pamiętam oczywiście. A, ostatni. Invincible, tom pierwszy. To jest w ogóle... Om, om, om. Tak będę to jadł, bo wypożyczyłem sobie od teraz od drugiego do szóstego tomu, więc przez majóweczkę będę czytał. E, to będzie taka moja podkładka pod oglądanie serialu, jak już wyjdzie trzeci sezon. To sobie wezmę darmowy miesiąc, będę sobie oglądał. A więc tak, e, mamy Ziemię z superbohaterami, mamy Marka, syna Omnimana. Omniman jest e, Viltrum, kurczaki, po polsku tego nie, nie powiem, ale jest z Viltrum, Viltrumite, jest właśnie superbohaterem, przynajmniej tak się każdemu wydaje, bo tak naprawdę został wysłany właśnie przez swoich przełożonych, żeby pokonać właśnie superbohaterów z Ziemi, żeby po prostu łatwiej Ziemia się poddała Imperium Viltrum. Jego syn, czyli Mark, a k a. Invincible, dostaje mocy i próbuje powstrzymać swojego ojca. Uwaga, spoiler! Kończymy pierwszy tom na tym, że Invincible i Omni-Man mają konwersację o tym właśnie, jakie jest prawdziwy, prawdziwe przeznaczenie Omnimana na Ziemi. Dowiadujemy się bardzo y, nieciekawych rzeczy. Raczej każdy, kto oglądał show, to wie, o co chodzi. Y, I tak, no i Mark, czyli Invincible, próbuje przekonać swojego ojca, żeby nie robił tego, po co został wysłany. Chyba mu się udaje, bo Omni-Man ucieka. Chyba, bo jeszcze nie czytałem dalszych komiksów. Bardzo ciekawy komiks, bardzo duży komiks i bardzo dużo będę go czytał przez majóweczkę.
I to były wszystkie książki i komiksy, które przeczytaliśmy w kwietniu. Pochwalcie się, ile wy przeczytaliście, dajcie też nam znać, czy taki format podsumowania Wam się podoba. I w tym odcinku to już tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, odwiedźcie też Instagrama i TikToka. I to tyle i oki to pa!